Halo, halo, miało być wiadro. Ale do wiadra kapie woda z przeciekającego okna dachowego. No skoro nie wiadro, to może polecimy po grubości i damy beczkę. Ale w beczce mama posadziła ogórki. Skoro nie wiadro, skoro nie beczka, to jedyne co mi pozostało to dość spora puszka. Cześć, ja jestem Luca i co poniedziałek o piątej rano pokazuję wam nowe zagadnienia z zakresu technik linowych. A dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zrobić sobie właśnie fajne nosidło na różnego rodzaju puszki, beczki, wiadra z urwanymi rączkami, miski i tym podobne. Zacznijmy sobie od tego, że potrzebujemy, jak na pewno się już domyśliliście, sznurka. W moim przypadku będzie to jakiś zwykły sznurek budowlany. I... I co dalej? Bierzemy sobie, zapętlamy ten nasz sznurek. W moim przypadku ta pętla jest o wiele, fajnie jeszcze mi się poplątał, o wiele, wiele za długa. Więc mogą występować różne anomalie i tym podobne. Ale tak, no wiążemy sobie tak, żeby zrobiła nam się pętla. Ja sobie lubię ten węzełek umieścić na dole. Tworzymy tutaj sobie taką pętelkę, w której krzyżują nam się linki. Na ten krzyż stawiamy sobie naszą, nasz pojemnik. No, w tym przypadku mamy do czynienia z puszką. Po czym tym dłuższym końcem przechodzimy przez tą pętelkę tutaj od góry. Od góry przechodzimy i przeciągamy. Ja muszę się pilnować, bo na puszkach i jakichś takich bardziej yy, śliskich powierzchniach ten sznurek ma tendencję do jeżdżenia. Tutaj może nam się zrobić taki śmieszny, yy, bliżej nieokreślony krzyż, który sprawi, że ten uchwyt nam nie będzie działać. No i dobra, w momencie, w którym mamy już z obydwu stron takie ładne uszka po przeciągnięciu, wracamy tą naszą pętlą naokoło całej tej naszej plątaniny w taki sposób. I z drugiej strony analogicznie. Po czym tą pętelką wchodzimy pod tą pętelkę, która nam powstała tutaj. Hops. Hops. Dobra. Gdyby to była pętla normalnej <laughs> długości, to po prostu pociągnęlibyśmy teraz do góry, ale jako że ja nie chcę, żeby mi się tutaj na dole podziały różne dziwne rzeczy, to pozwólcie, że wyciągnę to sobie troszkę. Hops. I teraz hops. I całość, resztę podnosimy do góry. Mam nadzieję, że nic nie sklociłem i że mi to po prostu wyjdzie. Już widzę, że mi tu robi jakieś anomalie.
Ale, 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 ale... No i cóż, jak nie trudno się domyślić, nie wyszło. Spowodowane to było moim zdaniem tym, że puszka była po prostu za lekka, bo tak jak widzicie po napełnieniu wodą wszystko działa tak jak należy, czyli tu sobie podnoszę, tu sobie podnoszę i to nosidełko nam działa. No teraz trochę krzywo trzymam, ale tak. No, skubańcu, chodź tu. No i generalnie mamy nosidełko na, na wodę, które no, w ten sposób, o, tak, o, które nam trzyma ten nasz garnuszek, beczkę i tym podobne przed, przed wypadnięciem. Tak jak mówię, to jest zestaw taki dość, dość nietypowy. Raz, że puszka jest turbo, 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 turbo lekka, więc ciężko się to tak przenosi. Dwa, nie wiem dlaczego przemieściło mi się to delikatnie w tą stronę. Jak widzicie, nie jest to idealnie po krzyżu. Aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj już jest kwestia doboru długości uszek i tym podobne. Gdybyśmy chcieli to zastosować jako stałe, yy, jako stałe, już na trwałe, przygotowane yy, uszy do wiadra, do beczki i tym podobnych rzeczy, yy, wystarczy obkleić sobie ten rant, który tutaj widzicie, taśmą i przykleić go bezpośrednio do yy, naszego naczynia, czy to puszki, czy to, czy to właśnie wiadra, beczki, co spowoduje, że ta uprząż, ten uchwyt nie będzie nam się przesuwać góra-dół i nie będą się te właśnie pionowe linki przesuwać prawo-lewo. Swoją drogą można też to złapać tutaj na dole, ale nie jest to konieczne. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Mimo że wystąpił mały fuck up, mam nadzieję, że komuś pomogłem. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.